No siema. Yy, ogólnie nagram sobie taką zapowiedź kanału. Bez żadnego scenariusza, na spontanie to nagramy. Yy, nie, nie chciało mi się szczerze jakoś za bardzo szykować, bo to będzie taki, bardziej taki amatorski kanał. Yy, no i co ja tu będę nagrywał? Yy, jakieś takie moje anegdotki życiowe, ale to już tak na marginesie, bo głównie to będzie o literaturze i audiobooki. Yy, nie spodziewajcie się też jakiegoś nie wiadomo jakiego poziomu, to będą takie dość amatorskie, amatorskie audiobooki. Może w przyszłości jakoś się przerzucę na lepsze mikrofony, lepsze ten, to ja, jak będzie mi się podobało, to, to zastanowimy się nad przerzuceniem się, że tak powiem, troszkę na, na profesjonalizm bardziej, ale na razie będzie to taka czysta amatorszczyzna, typowo robiona z, ze względu na hobby. Yy, o, ale voice cracka zawaliłem przed chwilą, dobra. Yy, robiona ze względu na hobby i, i no, będę, jak mówiłem, no będą audiobooki, będą recenzje, będą streszczenia, będą jakieś porady, na przykład na egzamin ósmoklasisty, na, na maturki, różne takie, a ja mówię takie utrzymane w takim bardzo amatorskim tonie. No to chyba tyle mi się wydaje. Więcej tutaj nie ma, nie ma co powiedzieć, nie?